Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś będzie naj, chyba najbardziej popularna przekąska i chyba najbardziej prosta do wykonania. Będzie to bruschetta. Przynajmniej tak to mogę tu nazwać, bo żeby zrobić taką, wiecie, prawdziwą, na przykład sycylijską, no to potrzebowałbym tamtych produktów słodziutkich. Przynajmniej pomidory przydałyby się takie. Ale dobra, zostawmy to w spokoju, robimy to, z czego mamy. A więc tak, najpierw pokroimy bagiety. To zużyję na bułkę tartą. I musimy je obsmażyć. Rozprowadzam porządnie tłuszcz na patelni. Na masło wlewam troszeczkę oliwy, ale nie za dużo. Słuchajcie, dodaję pół ząbka czosnku, ale ja go zaraz wyjmę. Chodzi o to, żeby tylko i wyłącznie tłuszcz złapał aromat właśnie tego czosnku. Wtedy bagietki będą pięknie pachniały. Ale nie możemy doprowadzić, żeby czosnek się spalił. I możemy kłaść bagietki. Jedna została, zaraz podsmażę, a czosnek już mogę wyjąć. I dotąd trzymamy bagietki na patelni, aż będą pięknie zrumienione. Jak już z jednej strony bagietki się zrumieniły, odwracamy na drugą stronę. Zobaczcie. Wyglądają obłędnie. Uwaga, bo gorące. Wow. I właśnie o to chodzi, żeby tak to było zrobione. I teraz tak, woda w garnku mi się już gotuje, po to bym sparzył pomidory. Dwa, trzy pomidory. To są malinowe. Na pomidorach robię nacięcia, takie delikatne. I wrzucam do gotującej się wody.
Bagietki jeszcze chwilkę. Pomidory trzymamy we wrzątku bardzo krótką chwilkę i wkładamy je do zimnej wody. Wtedy skórka praktycznie sama zejdzie. Spójrzcie. Dobra, i teraz tak. Bierzemy się za krojenie pomidorów. Oczywiście najpierw musimy je obrać z tej skórki. Jak widzicie, ona praktycznie sama zeszła. Kroimy w kostkę, ale najpierw robimy coś takiego. Musimy pozbyć się miąższu. Przynajmniej ja tak robię. Nie lubię bruschetty, jak jest taka bardzo, wiecie, wodnista. Po prostu wycinam pestki. Ale zaraz zobaczycie moją podkręconą wersję, bo ja jeszcze dołożę awokado, które idealnie tutaj się sprawdza. Ja wiem, że Włosi nie dodają, ale ja dodam, bo to jest moja wersja bruschetty. Można dodać anchois, jak ktoś lubi. Świetnie się sprawdza przy bruschetcie. To sobie przełożę od razu do miski i biorę się za kolejnego tomata. Pomidory mam pokrojone. Teraz wkroimy jedną niewielką czerwoną cebulkę. I również kroimy w kosteczkę. Starajmy się kroić jak najdrobniej. I od razu dodajemy do pomidorów. Teraz wetrę jeden ząbek czosnku. Taki większy.
O tak. Będzie pachniało. Dodaję oliwę, sól i świeżo roztarty czarny pieprz. Przemieszajmy wszystko. Teraz przygotuję awokado. Mam tutaj dwie sztuki i teraz wyjmiemy, nacinamy. Oczywiście tego chyba już Wam tłumaczyć nie muszę, jak pozbyć się pestki właśnie z tego owocu. Bierzemy większy nóż, wbijamy w pestkę, przekręcamy. I kolejny. Robię tak samo. Przekręcam. Biorę większy nóż, wbijam. Ups. O. I pestka wychodzi. I teraz czym wydrążamy? Łyżką. Spójrzcie, jakie to proste. A rozgniatamy widelcem. Awokado pogniecione, więc możemy dać troszeczkę soku z cytryny, ale naprawdę nie za dużo. No tak tylko tyci, tyci. Malutką szczyptę soli i malutką szczyptę pieprzu. I nic więcej. I praktycznie wszystko mamy przygotowane. Teraz jeszcze na koniec dodam do pomidorów bazylię. Bazylii nie kroimy, bazylię skubiemy palcami. Wtedy wydobywa się najwięcej aromatycznych olejków. I teraz możemy składać nasze bruschetty. A więc rozkładamy kawałki bułek na, na blacie, na desce, na czymkolwiek tam mamy. I pierwsze nakładamy awokado. I teraz pomidorki.
Więc teraz możemy spróbować. Taką malutką. Mm. Wow. Jest idealna. Mm. Wow. Mm. Chrupiąca bagietka. Do tego pomidorki lekko zaprawione, awokado. No coś fantastycznego. Mm. Uwielbiam to. Jest takie orzeźwiające. Niesamowicie smaczne. Niesamowicie proste. A ja już się z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego i pamiętajcie o mojej nowej książce. Pierwsza odniosła ogromny sukces, druga zresztą już też wychodzi na pniu. Można ją kupić w tej chwili tylko i wyłącznie na przedsprzedaży, to jest przed premierą oczywiście, na stronach Empiku i nie tylko. A więc do zobaczenia.